Szanowni Państwo, drodzy słuchacze, witamy w kolejnym podcaście w ramach Platformy Nauki. Witam Cię, Łukaszu.
Witam cię, Szymonie.
Zabieram Cię na sam początek w pewną podróż i będę potrzebował interakcji, żeby wprowadzić ten temat rozmowy. I ta interakcja to będzie odpowiedź na pytania, więc proszę o zwięzłe odpowiedzi, które doprowadzą nas, e, zaufaj mi, do tematu naukowego i to jeszcze mało tego, dość złożonej i ciekawej kwestii.
Mhm.
Więc zacznijmy od pytania, czy kojarzysz taką postać z historii jak e, doktor Robert Oppenheimer?
Nazwisko brzmi znajomo.
Brzmi znajomo. Amerykanin, który w laboratorium czy w centrum badawczym w Los Alamos uczestniczył i nawet prowadził zespół badawczy, który odpowiada za bombę atomową. To jest postać Roberta Oppenheimera, osoby, która jest bardzo, bardzo znana w świecie nauki.
Mhm.
Powstał też ostatnimi czasy film właśnie zatytułowany Oppenheimer w reżyserii pana Nolana, który opowiada właśnie historię tegoż badacza. I tu się kończy wątek jakby związany z tą, z tą postacią, ale pan Oppenheimer miał brata, innego pana Oppenheimera, tym razem Franka. I Frank Oppenheimer, co ciekawe, również był naukowcem, badaczem, który nie zajmował się kwestiami związanymi z rozwojem bomby jądrowej, ale również zajmował się fizyką. I ten oto amerykański naukowiec w pewnym momencie zakochał się w edukowaniu ludzi. To znaczy stwierdził, że z wiedzą, którą posiada, zamiast brnąć w to, żeby być najlepszym fizykiem na świecie, tą pozycję zajął jego brat, stwierdził, że zajmie się edukowaniem i popularyzowaniem nauki, ale miał taki problem, że z doświadczeniem, które ma i z tą wiedzą, którą posiada, on nie za bardzo jest w stanie nawiązać kontakt z takim przeciętnym Amerykaninem. To znaczy on by bardzo chciał przekazać swoją wiedzę Amerykanom, tylko że nie za bardzo kto ma go słuchać, bo dla wszystkich to jest po prostu zbyt skomplikowane. No i wyszedł z takiego założenia, że zrobi muzeum fizyki. I tak powstało, i tutaj przechodzimy do tematu tego materiału, pierwsze centrum nauki, które wtedy nazywało się po prostu Muzeum Nauki. Było to Centrum Nauki w San Francisco, nazywało się Exploratorium. I pod tą nazwą Exploratorium Frank Oppenheimer ukrył kilka pomieszczeń, które były instytucją taką jak muzeum, z tym, że było to takie nietypowe muzeum, bo jak się tam wchodziło, to nie za bardzo było co oglądać, znaczy tam nie było za bardzo eksponatów, zamiast tego było eksperyment, były eksperymenty, które za- zachęcały do tego, żeby po prostu zrobić sobie jakieś małe, fizy- małe fizyczne doświadczenie.
I powiem ci, to jest obraz muzeum, który no, koresponduje z wybranymi instytucjami, które znamy dzisiaj. Czy jak zarysowałem to, jak wyglądało to eksploratorium, czy coś ci przychodzi do głowy? Jakaś taka instytucja, która się z tym może kojarzyć?
No, oczywiście. E, kilka nawet, <laughs> bo e, no pewnie Centrum Nauki Kopernik w Warszawie, e, ale też Deutsches Museum, które było dla mnie pierwszym tego typu doświadczeniem.
Okej, no to śmiało. Mhm. Mhm.
E, bardzo w dzieciństwie ciekawa dla mnie placówka w Monachium się znajduje, gdzie można było zobaczyć, właśnie zrobić eksperymenty i zobaczyć działania poszczególnych rozwiązań technicznych, resorów na przykład, one skakały, podjeżdżały, można było wsiąść do samolotu, dotknąć różnych rzeczy.
Mhm.
I podobnie do pewnego stopnia to jest też w Centrum Nauki Kopernik w Warszawie, gdzie no, niedawno byłem tam z moją córką. To jest też ciekawe, że no tak jak nauka się zmienia, tak wystawy tam się zmieniają. Tam są stałe elementy, ale wiele z nich jest jednak na bieżąco zmienianych, więc jest to miejsce, do którego warto zaglądać co jakiś czas.
Tak, tak. Mhm. Tematem tej rozmowy jest popularyzacja nauki i takim największym symbolem tej popularyzacji są właśnie takie placówki, jak wymieniłeś. I teraz fakt, że dla ciebie to brzmi podobnie, jest jakby dość naturalny, no bo po prostu te muzea mogłyby robić podobne rzeczy, skoro coś się sprawdziło w jednym miejscu, to się sprawdza w innym, ale też jest to podszyte pewną warto- wartością merytoryczną, czy informacją, która polega na tym, że Eksploratorium stworzyło autorski program, który nazywał się Eksploratorium Cookbook i jest to przepis na to, jak zrobić centrum nauki. I okazuje się, że zdecydowana większość tego typu instytucji, a na pewno wszystkie te, które ty wymieniłeś, znaczy wymieniłeś też dwie, no nie była to, nie jest to jakaś duża próba, bo łącznie mamy trzy, tak?
Nie była to duża lista, tak.
<laughs> Ale gdybyśmy wymieniali inne placówki z Polski czy z Europy, które kojarzą nam się z tym, co właśnie opisałem, to one wszystkie robione są według tego samego wzoru. To znaczy część wystaw jest jeden do jeden taka sama, ale ponieważ to Eksploratorium Cookbook, czyli ten pierwszy wzór, który później został wchłonięty przez kolejne instytucje, które zaczęły zrzeszać centra nauki, on jest po prostu olbrzymi, tak? Więc jesteś w stanie zwiedzić kilka centrów nauki w Polsce i wszędzie mieć kontakt z innymi rzeczami, ale wszystko zostało stworzone wedle tego samego wzoru, którego praojcem, takim nestorem jest właśnie pan Oppenheimer. Dojechaliśmy, to jest ta podróż, którą chciałem cię zabrać i teraz jesteśmy tu i teraz w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku i popularyzujemy naukę. Pytanie, po co? Jak sądzisz? Po co to robić?
Hmm. No, myślę, że kilka powodów <laughs> można znaleźć. Nie?
Mhm.
Znaczy, pierwszy, jaki przychodzi do głowy, to dla celów poznawczych, nie?
Też tak sądzę, no.
Dlatego, żeby, żeby ludzie po prostu mogli się dowiedzieć, czym się zajmuje nauka.
Mhm.
Drugi to, żeby podnieść zrozumienie te, te, tego, bo nauka czym się, wiecie, żyje przede wszystkim z podatków, czyli wszyscy na nią się zrzucamy, a robią nie wiadomo co, prawda?
Tak.
<laughs> Więc żeby tą, tę, tą przepaść między nami nienaukowcami, a nimi naukowcami zmniejszyć, zasypać, a, albo w ideale zlikwidować, warto tymi wynikami i z aktualnym stanem nauki się ze społeczeństwem dzielić.
Mhm.
Po trzecie, to jest też takie miejsce, gdzie można tą nauką zainteresować, zaintrygować, czyli łowić szeroko przyszłych naukowców, prawda?
Dokładnie.
Nie, jakoś niekoniecznie ktoś zostanie od razu naukowcem po jednej wizycie w Centrum Nauki, ale może to być jakiś element przełomowy, może to być coś, co mu uzmysłowi to, to te współzależności między nauką a życiem codziennym.
Mhm.
I to może być przekonujący argument, żeby obrać taką ścieżkę kariery. No i pewnie jeszcze więcej powodów można by znaleźć.
Tak.
Na pewno, nie? A ty jakie widzisz?
Ja widzę do tego, co powiedziałeś, na pewno jest jeszcze taki powód, że centra nauki i popularyzacja nauki doskonale uzupełniają się z takimi trendami jak na przykład łączenie różnych dyscyplin naukowych między sobą. Bo w świecie nauki jest taki problem, że jeżeli jesteś w czymś, w czymś ekspertem, to wiesz wszystko, co się dzieje, ale w twojej wąskiej dziedzinie. A ten trend popularyzacji wymusza, żeby naukowcy też między sobą, czyli w ramach bańki, w której już są, jednak żeby ta najwie-, najbardziej, naj, najbardziej oddolna bańka została rozbita i żeby dzielili się między sobą wewnątrz świata nauki odkryciami, co bezpośrednio przekłada się na współpracę między instytucjami i doskonale pokazuje to to, jak się popularyzuje naukę właśnie w centrach badawczych, w centrach nauki. Dlaczego się pomyliłem z centrami badawczymi? Bo z reguły te ośrodki współpracują ze sobą bardzo, bardzo blisko. To znaczy często jest tak, że centra badawcze bezpośrednio finansują rozwój centrów nauki i w zamian za to na przykład no, otrzymują współ- dostęp do wszystkich uczelni czy instytucji naukowych, które również współfinansują czy współpracują z tym centrum popularyzującym naukę. Więc mamy tutaj takie połączenie wewnątrz struktury instytucji, jaką jest po prostu świat akademii, gdzie tym czubkiem góry lodowej, czy tym punktem, który widzi społeczeństwo, ale też który widzi inny naukowiec, jest właśnie Centrum Nauki, tak jak Centrum Nauki Kopernik. Odwołując się do tego, co powiedziałeś wcześniej, mi się wydaje, że te osoby, które prowadzą zajęcia z dziećmi, właśnie są tymi dydaktykami czy przewodnikami w centrach nauki, to są tacy, to jest taka największa agencja scoutingowa na świecie, nie? Oni po prostu łowią te młode talenty i to jest też kolejny powód, dla którego centra nauki powstają, to znaczy, żeby jeżeli już mamy osobę zainteresowaną nauką, żeby kierunkować je dalej, to znaczy pomagać im faktycznie wchodzić do tego świata nauki. Nie tylko się nim interesować, ale też tworzyć taką ofertę, która jest na pograniczu rozwoju naukowego, ale też po prostu prezentacji tej ludzkiej strony akademii. Wydaje mi się, że to jest bardzo, bardzo ważne i że tego nie ma często możliwości zrobić za pośrednictwem na przykład uczelni. To są kolejne dwa moje powody i mam już taką piątkę argumentów za tym, żeby faktycznie e, jakby zgodzić się co do tego, że popularyzacja nauki jest potrzebna. No,
Tak, jak najbardziej. Znaczy, jest, ja mam jeszcze jedną refleksję z tym związaną, co powiedziałeś i właściwie jest tematem naszej rozmowy, popularyzacja nauki.
okej. Śmiało.
Mam wrażenie, że mówimy o centrach, które, ta nauka to jest po prostu science, czyli taka nauka e, przyrodnicza, nie? A przecież jest też nauka historia, <laughs> jest e, historia sztuki, to są też dziedziny naukowe e, i ją się popularyzuje w muzeach po prostu, nie?
Tak. Mhm.
<laughs> Nie w centrach, ale jeżeli jest Muzeum Powstania Warszawskiego, no to ono też jest pewnego rodzaju centrum nauki, ale rozumiem, że ono nam trochę wypada poza nawias, a może by je można też ten nawias wciągnąć, nie?
Tak.
Bo to też jest z całą pewnością bardzo inspirujące miejsce dla przyszłych historyków.
To jest tak, że ja cię zabrałem na pewną podróż i ja powiedziałem, tutaj stajemy i tu już <laughs> bądźmy tutaj, ale ty mówisz, nie, chodźmy dalej, bo widzisz, ja na przykład nie wiem, jaka jest naukowa stricte definicja centrum nauki. Wydaje mi się, że faktycznie należy tutaj rozróżnić, co bardzo czujnie zrobiłeś, że tu oczywiście rozmawiamy o tych science w sensie naukach ścisłych, szeroko pojętych, tak, czy przyrodniczych właśnie.
Mhm.
Ale jeśli chodzi o te nauki humanistyczne, no to mi się popularyzacja tych dziedzin tak po ludzku najbardziej kojarzy z jakimiś programami, które opowiadają w ciekawy sposób. Tak gdzieś sadzasz na przykład gdzieś naukowca i każesz mu mówić, tylko mów pan prostym językiem, żeby cię zrozumieli i opowiadaj historię, opowiadaj o kulturze, o języku.
Nie, to teraz jest więcej tego typu właśnie centrów nauki, można <laughs> je tak chyba też opisać, jak Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku.
Mhm. Mhm.
Bardzo ciekawa inicjatywa właśnie no, popularyzująca naukę, nie? Tam można zobaczyć, jak do tej wojny doszło, jak ona, jak wyglądało życie w trakcie tej wojny, jak wyglądały główne działania wojskowe, wojenne, no różne aspekty tego trudnego okresu w polskiej i europejskiej historii, bo ono też nie jest tak zupełnie polonocentryczne, co też, co też jest, myślę, cennym podejściem, bo wyciąga nas trochę z, z, z takiej wąskiej perspektywy na szerszą, bardziej kontynentalną czy globalną.
Mhm. Mhm.
I, no i jest ciekawym narzędziem do popularyzacji nauki.
Mhm. W części tego typu placówek, niezależnie o jakim rodzaju nauki mówimy już, bardzo cenne i to jest kolejny powód, żeby w ogóle naukę popularyzować w taki sposób, jak robią to centra nauki, to jest to, że jakby oferta tych instytucji polega na tym, że chcesz zaangażować tą drugą stronę. To najbardziej obrazowo widać faktycznie w tym, że jeżeli masz centrum nauki poświęcone, dajmy na to fizyce, to faktycznie wchodzisz tam robić eksperymenty fizyczne, a nie dowiadywać się o tym, że były zrobione, tak? To jest kolejny zupełnie osobny powód, że faktycznie chcesz stworzyć społeczeństwo, które jest zaangażowane w to, co wiemy o nauce, tak? W, w wiedzę. I tym się różni, i to tutaj akurat jest rozróżnienie, które warto też wprowadzić, popularyzowanie wiedzy jako takiej, to znaczy popularyzowanie faktu, że, by, że coś się stało, od popularyzowania nauki, czyli coś się stało, ale taką a taką metodą to osiągnęliśmy, tak? Czyli Na, na przykładach muzeów historii to również bardzo wyraźnie widać, bo są muzea, które chwalą się tym, w jaki sposób zbierają swoją dokumentację, czy zapraszają cię do tego, żebyś na przykład próbował zaaranżować salę na modłę z lat dawnie minionych, tak? Jakakolwiek forma zaangażowania tego odbiorcę w to, żeby on współtworzył tę naukę, czy ten kontekst, w jakim się znajduje, to jest właśnie moment, w którym zaczynamy popularyzować, czyli zapraszać do tego, żeby ktoś razem z nami coś współtworzył, a nie po prostu ex cathedra prezentujemy jakąkolwiek wiedzę byśmy nie chcieli. Więc to jest to ważne rozróżnienie. Wiedza, a nauka.
Trudno mi tu coś dodać, wiesz, po prostu
Nie, ja nie. Ja po prostu chciałem, żeby wybrzmiało to, że akurat ten element tego rozróżnienia doskonale znam. Eee, <laughs> Chciałem zrobić na tobie trochę wrażenie, Łukasz.
jestem pod wrażeniem, pozostaję pod nim, tak.
<laughs>
To, to ja bardziej y, jestem taki trochę intuicyjnie y, wyczulony na ten element takiej zanurzenia, nie? Immersyjności, nie? Że, że po prostu wchodzimy w dane doświadczenie, nie?
Mhm.
I albo wchodzimy w buty naukowca i prowadzimy eksperyment, albo wchodzimy w doświadczenie małego powstańca i e, dotykamy tych rzeczy, których on dotykał, nie? I e, to jest jakieś takie dla mnie kluczowe, ale faktycznie być może jest to rozróżnienie idące w poprzek twojego.
Mhm. To teraz znowu pytanie z kategorii, znowu, dlatego że zadaję je przy wielu okazjach w innych podcastach, tak? Więc tutaj znowu nie mogło zabraknąć pytania, które może stolik wywrócić, a może okazać się po prostu yy, wykazujące, wykazywań, może być obi- przejawem tego, że po prostu ktoś nie rozumie tematu, tak, który właśnie omówiliśmy, ale wydaje mi się, że i tak ważne, się, żebyśmy się nad tym zastanowili. To znaczy, słyszy się, że popularyzacja nauki, czy ja przynajmniej słyszałem, może w mojej bańce to tylko się tak mówi, że popularyzacja nauki troszeczkę zdejmuje ze świata akademickiego tą taką formę nobilitacji, którą uczelnia ci daje, tak? Czy właśnie tytuł profesorski, czy fakt, że masz wiedzę, a ktoś inny nie ma wiedzy, tak? Że to, co robimy popularyzując naukę, zapraszając całe społeczeństwo do tego, żeby współtworzyli razem z nami naukę, to jest właśnie troszeczkę takie zejście z tego podestu, które nam uczelnia daje i potencjalnie może to być niebezpieczne. Na takiej zasadzie, że stajemy i jesteśmy nadzy, tak? Prezentujemy wszystko, co mamy społeczeństwu, zobaczcie, tak to działa. Co o tym sądzisz, o takim, o takim głosie?
Hmm. Wiesz co, znaczy je, jakiś rodzaj może e, ryzyka w tym można by się dopatrzeć, jeżeli wejść w koncepcję fake newsów i tego, że obniżamy, jeżeli uznać, że obniżamy w ten sposób autorytet do uniwersytetu i nauki jako jeden z wielu, że wtedy ekspert z YouTube'a, wielokrotnie przywoływany tutaj archetypowy, jest równie wartościowy znawcą tematu jak profesor i przedstawiciel pewnej uczelni.
Mhm. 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 Dokładnie. To, to jest dokładnie ten nurt rozumowania.
To, to być może jest ryzykiem, ale tak naprawdę widzę tu dużo więcej korzyści. Znaczy, że to, że mm, żyjemy w czasach, w których e, wielu ekspertów z YouTube'a jest faktycznie ekspertami.
Mhm.
<laughs> To znaczy, że nie ma już sposobów, i to już od dawna, myślę, w, ale w dobie internetu, żeby ograniczyć dostęp do wiedzy wyłącznie dla profesorów.
Mhm.
Nie? Znaczy on się staje coraz bardziej powszechny i coraz częściej nie wymaga już długotrwałego procesu uczenia się.
No tak.
Nie? Znaczy ta rewolucja czata G P T, czy wcześniej wyszukiwarka Google, ona w dużym stopniu zaczyna wyrównywać szanse pomiędzy kimś, kto lata studiował temat, a kimś, kto po prostu potrafi zadać właściwe pytanie.
Mhm.
Nie? Oczywiście uczenie się, rozwój, praca badawcza nigdy nie będzie zastąpiona przez, w moim przekonaniu, nie, być może nie jest to takie oczywiste, przez <clears throat> sprawne korzystanie z internetu, ale <clears throat> pokazywanie, że nauka jest, jest gotowa wejść w dialog i w jakiś sposób koegzystować z ludźmi dzisiejszego, nowoczesnego świata, którzy są raczej egalitarni i tak nie patrzą z, hierarchicznie.
Mhm. Mhm.
Jak ktoś już jest profesorem, to poczekajmy pięćdziesiąt lat, też dojdziemy do jego poziomu i na razie możemy tylko słuchać i milczeć.
Tak. Tak, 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 tak. Dokładnie.
To, to, to już tak jest coraz rzadziej, nie? Ludzie już teraz, młodzież, wszyscy rozmawiają dużo bardziej na partnerskich zasadach i e, pamiętam też o tym fakcie, że większość innowacji funkcjonujących w społeczeństwie tworzy się poza uniwersytetami, poza uczelniami. E, nasz świat często zmienia się dzięki działaniom firm, biznesu i osób zupełnie nie z świata nauki. E, częściej niż ci <laughs> naukowcy chcieliby to przyznać. To pamiętając o tych aspektach, wydaje mi się, że jeżeli nauka nie będzie tego robić, nie będzie się popularyzować, schodzić, dialogować, być w kontakcie z codziennym naszym życiem, to no, może swój autorytet zupełnie stracić. Znaczy, bo ludzie po prostu odwrócą się do, do, w inne miejsca i wtedy byłoby w dalekim stopniu, już może czasowym, ale jednak ryzyko obumarcia, że stanie się fikcyjną, obumarłą dziedziną ludzkiej aktywności, a tak naprawdę świat dzieje i, i prawdziwe życie dzieje się zupełnie gdzie indziej.
To było pytanie, gdzie starałem się jak mogłem, żeby zadać jakąś, znaczy sprawić, że spojrzymy krytycznie na ten trend i doszliśmy do miejsca, które jest bardzo ważne, to znaczy element jakby społeczny, z którego wynika popularyzacja nauki, i o tym mówił sam Frank Oppenheimer, to jest to, że społeczeństwo jako takie się zmienia, tak? To znaczy faktycznie można założyć, że popularyzacja nauki, o ile zawsze była, to była dla tego wąskiego grona, tego, o którym ja mówiłem, to znaczy naukowcy dla naukowców, żeby lepiej się między sobą mogli komunikować, mieli łatwiejszy dostęp gdzieś, gdzie się nie znają, czy o czym nie wiedzą. Ale moment, w którym właśnie teraz, ze względu na czynniki technologiczne, ale także społeczne, właśnie współtworzymy to odpowiedzialne, powiedziałbym nawet obywatelskie, tak, społeczeństwo, czyli cała ta koncepcja właśnie się pojawia, świadomego obywatela, to właśnie w niej te centra nauki odnajdują się najlepiej i dla takiego obywatela, i dla takiego społeczeństwa one są stworzone. I to jest coś, co chciałbym, żeby, chciałem, żeby było wnioskiem, ale wyszło nam jako naturalna konkluzja tego, co ty powiedziałeś. Czyli to nie będzie konkluzja podcastu, <laughs> tylko jednej twojej wypowiedzi, więc wielkie gratulacje. <laughs>
Dziękuję. No widzisz, masz zamierzone konkluzje, one jakoś tam wychodzą. <laughs> Ja myślę też, bo ty wspomniałeś o demokracji, nie?
No więc, no.
Świadomy obywatel, nie? Obywatelskość jakoś tam zakłada demokrację.
Tak, tak.
Ja dla mnie o tym nie pomyślałem, pomyślałem bardziej o partnerstwie i o tych, o takich relacjach, w których sieć powiązań między nami jest już właśnie bardziej no, płaska niż, niż hierarchiczna, ale ten wątek obywatelski wydaje mi się, że też jest bardzo ważny i że też waż, warto go szczególnie podkreślić, dlatego że wiele problemów współczesnego świata, nie?
Mhm. Mhm.
Globalne ocieplenie jest jakby takim kluczowym i najłatwiejszym do wymienienia, ale tak, ale myślę, że dostęp do energii atomowej, dostęp do, nie wiem, paliw kopalnych, świadomość tego, jak działają różne czysto naukowo opisane fizyczne zjawiska, jest czymś, o czym zaczynają decydować ludzie, którzy czasem tych rzeczy nie rozumieją.
To też jest archetyp problemu już powoli, prawda? Mhm.
Nie? To znaczy, jeżeli demokratycznie zaczynamy niektóre rzeczy e, opisywać, to powinniśmy najpierw zadbać o to, żeby uczestnicy tego demokratycznego procesu mieli elementarną wiedzę na temat zjawisk, o których zastosowaniu przychodzi im decydować.
Mhm.
I to jest, myślę, bardzo ważne i też rola tego, tych, tychże centrów, jak i samego procesu popularyzacji nauki.
Jesteśmy w roku wyborczym, czy chcemy zrobić taką obligację, że przed pójściem do urny, do czego oczywiście zachęcamy, każdy obowiązkowo Centrum Nauki Kopernik, Muzeum drugiej Wojny Światowej w Gdańsku i dopiero można myśleć o zagłosowaniu. Nie no, oczywiście teraz hiperbolizuję.
Żartujemy trochę, tak, rozumiem, ale jeżeli jest rok wyborczy, możemy zrobić taki ogólny apel, nie?
Tak.
To znaczy wyborco, bądź świadomym wyborcą, przeczytaj programy, zastanów się, a wcześniej dbaj o to, żeby stale podnosić poziom swojej wiedzy.
Mhm.
Nie? Wiadomo, że ta wiedza, wiedzy przyrasta w ludzkości szybciej niż dany, którykolwiek człowiek jest w stanie ją e, przyswajać, ale pomimo tego e, dbaj, sprawdzaj i czytaj i dbaj o swój poziom e, wykształcenia też w poczuciu obywatelskiej odpowiedzialności.
Nie ma żadnej konkluzji, którą bym wymyślił, która... W... Ja już teraz czuję, że mówiąc, mącę tę wodę, którą zostawiliśmy po prostu jako taki idealny obraz podsumowujący ten podcast. Szanowni Państwo, popularyzacja nauki to proces, o którym fajnie porozmawiać, który jest bardzo wartościowy, ale który przede wszystkim się dzieje, więc na koniec ostatni wątek, to znaczy przyszłość popularyzacji nauki razem z rozwojem technologii. Na pewno formy audiowizualne, czy takie zaproszenie do tego, żeby pewnie też w, w świecie meta, w świecie już stricte zanurzenia w technologii, stwarzają możliwość do tego, żeby być z tą nauką jeszcze bliżej, być z nią w każdym domu, jeżeli tylko mamy dostęp do internetu. To jest jakieś wyjście. I tu pojawia się pytanie, czy nie uważasz, że z popularyzacją nauki, czy z tym, z tą ekspansją pokazywania, zobacz, to badamy, tu jesteśmy, nie można łatwo przesadzić i sprawić, że społeczeństwo będzie nas miało gdzieś, jako świat nauki, który na koniec dnia zajmuje się rzeczami nie tak ciekawymi jak niektóre seriale czy programy rozrywkowe.
A, nie, nie, <laughs> nie uważam. Nie, w sensie to ciężko mi sobie wyobrazić sytuację, żeby e, można było w jakiś taki sposób przesadzić, e, że już ktoś nie, nie, nie jest na to zupełnie poirytowany czy obojętny.
Mhm. Mhm.
Bo oczywiście każdy z nas ma też prawo wyłączyć komputer, nie pójść do centrum, odpocząć, pójść na spacer, pójść w, po prostu spotkać się z przyjaciółmi i się tym nie zajmować. Nie?
Mhm.
Więc, więc nie, myślę, że tutaj trudno przesadzić.
Tak, zastanawiam się nad tym dlatego, że są takie kwestie społeczne, jak wspomniane właśnie interesowanie się problemem chociażby globalnego ocieplenia, które, do których nas tak bardzo wszyscy zapraszają, żebyśmy się tym zainteresowali, że aż nie chcemy się interesować, bo już mamy dość rozmawiania na ten temat. I zastanawiam się, czy podobną logiką nie można właśnie zniechęcić się do świata nauki, dlatego że w każdym miejscu mamy jakiś I jakąś instytucję, która zaprasza nas do tego, jakbyśmy zobaczyli, jaka to nauka nie jest fajna. Pytanie, czy to nie jest zbyt prostolinijne myślenie? Że...
Co, no nie wiem, czy jesteśmy y, aż tak zniechęceni do globalnego ocieplenia, nie?
Mhm.
Znaczy, jak rozmawiam z moimi dziećmi, to nie są, nie?
Znaczy, jako tako jesteśmy. Mhm.
E, Ja, ja może czasami jestem, ale, ale głównie z innego powodu.
Mhm.
Znaczy jestem zniechęcony z tego powodu, że ja to rozumiem, ale mam małe poczucie sprawstwa. Nie? Znaczy, że kurczę, nadciąga katastrofa, no ale co ja właściwie mogę zrobić, nie? No, czy jakoś tam dom muszę ogrzać, gdzieś muszę dojechać, czasem nie zawsze jestem w stanie dojechać na rowerze, no trochę częściej go wybieram niż gdybym nie miał tej świadomości.
Mhm.
Ale moje zniechęcenie bardziej z tego powodu wynika, nie? Że jestem bombardowany poczuciem winy, poczuciem e, zbliżającej się katastrofy, a nie mam poczucia, że to ode mnie tak wiele w tym wypadku zależy. Natomiast kiedy rozmawiam z moimi synami, ten temat jest dla nich bardzo ważny. Nie? Są młodsi, pożyją dłużej prawdopodobnie i skutki tego procesu będą dla, w ich życiu bardziej odczuwalne.
Mhm. Mhm. Ja robię co mogę, żeby <laughs> znaleźć jakiś haczyk, jak cokolwiek, co może być potencjalnym ryzykiem dla popularyzacji nauki, czy jakimś zagrożeniem, problemem, argumentem, żeby ten proces...
Jakiś, jakąś przesadę? No sorry. <laughs> Banalizacja jej być może, nie?
Mhm.
Znaczy być może to, wiesz, możemy znaleźć jakiś powód, nie? Że ludziom się zacznie wydawać, że nauka to jest tak prosta sprawa, że właściwie nie muszą sprawdzać, nie muszą badać, bo oni już raz kiedyś byli w tym centrum i im wtedy usłyszeli to i owo i, i takie przekonanie, że, że, no, że właściwie każdy z nas może być naukowcem, więc właściwie to ja już nawet nim trochę jestem, zanim się nim stanę, nie muszę tego sprawdzać i, i moje własne przekonania, takie zdroworozsądkowe, to są już prawdy objawione i naukowe.
Śmiało. Mhm. Mhm.
No to jest jakieś ryzyko, nie?
Ale w kontekście wyborów i stawania się w roku wyborczym ekspertami od wszystkiego...
Ale słuchaj, no ale temu możemy przeciwdziałać tylko poprzez jeszcze więcej <laughs> popularyzacji nauki, nie?
Okej, czym się strułeś, tym się lecz.
<laughs> Tak, w tym wypadku.
Ale wydaje mi się to bardzo prawdopodobne, że jest ktoś, kto pójdzie do takiego centrum nauki, zbuduje sobie z klocków elektrownię wodną i nagle stanie się ekspertem od energetyki. To znaczy naprawdę to jest moim zdaniem <laughs> realna, realna wizja w kontekście roku wyborczego. Ale nie, no faktycznie znalazłeś tę banalizację, ale nie zaliczam, dlatego że jeśli odpowiedzią jest większa edukacja, do której przecież ta popularyzacja prowadzi, to okazuje się, że to jest proces, no właśnie, jednoznacznie dobry, no chyba tak.
Trudno mi polemizować z tą tezą. Chyba tak.
Z wielkim rozczarowaniem będziemy kończyć ten materiał w takim razie, nie znajdując ani jednego haczyka na popularyzację nauki. Szanowni Państwo, to był podcast w ramach Platformy Nauki. Dziękuję Ci, Łukaszu.
Dziękuję ci, Szymonie.